Cześć! Nie będę się kłócił z tym, że Google Maps jest prawdopodobnie najlepszą aplikacją do map właśnie, jeżeli chodzi o nawigowanie samochodem, jeżeli chodzi o sprawdzanie najciekawszych lokali w okolicy, czy przystanków autobusowych i tak dalej. Natomiast od jakiegoś czasu jeżdżę już na stałe samochodem i w związku z tym sprawdzałem sobie różne inne alternatywy dla Google Maps i z jakiegoś powodu najbardziej przypadł mi do gustu Waze. Dlaczego? Wyjaśnię to w tym materiale. Na pierwszy rzut oka obie aplikacje są do siebie bardzo podobne, korzystają zresztą z tej samej bazy danych dotyczących zakorkowania, wypadków i tak dalej, więc zarówno w jednej, jak i w drugiej będziecie mieć aktualne informacje o sytuacji na drodze. W obu możecie sobie dodać ulubione cele podróży, na przykład dom, praca, dom rodzinny i tak dalej. Macie prędkościomierze, informacje o ograniczeniach prędkości czy możliwość zgłaszania sytuacji drogowych. W Waze znalazłem jednak kilka rzeczy, dzięki którym jako kierowca czuję się nieco spokojniej i bezpieczniej. Musicie bowiem wiedzieć, że choć prawko mam od wielu lat, no to dopiero od niedawna rzuciłem się w wir warszawskiej jazdy w korkach. No i w takich warunkach nawigacje pokroju Waze i Google Maps się po prostu przydają. Zacznijmy od tego, że Waze jest moim zdaniem znacznie czytelniejsze, kiedy chce się zorientować, jaka jest najlepsza godzina wyjazdu. Ostatnio wracałem do Warszawy z domu rodzinnego i uprzednio sprawdziłem, o której mniej więcej zaczynają się korki na bardzo czytelnym wykresie kolumnowym. Zresztą zobaczcie sami. No w Google Maps również możemy zaplanować przejazd, ale raz, że jest to mniej intuicyjne, a dwa, aplikacja daje nam wtedy jedynie orientacyjną godzinę przyjazdu. Często przedział czasowy wynosi od kilkunastu do kilkudziesięciu minut. Przyznam, że Waze podaje dość precyzyjnie i zwykle się to sprawdza. Za to szacun. Kolejna kwestia to implementacja naszego playera muzycznego do ekranu map. W głównej aplikacji Google, przynajmniej na iOS, mam do wyboru wyłącznie Spotify i Apple Music. W Waze podpiąłem Tidala, a do wyboru miałem jeszcze nawet te bardziej niszowe programy jak Amazon Music i Deezer. Sama funkcja działa też całkiem spoko. Możemy przełączać piosenkę w oknie wysuwanego playera i szybko wybrać też jeden z utworów lub albumów z listy ostatnio odsłuchiwanych. Tutaj Waze faktycznie dba o to, byśmy nie siedzieli w telefonie podczas jazdy. Samo zgłaszanie sytuacji na drodze i odbieranie informacji o nich jest też intuicyjniejsze. Apka informuje o fotoradarach, obecności policji czy pojeździe na poboczu. Wszystko to jest zgłaszane przez Wazerów w czasie rzeczywistym, dzięki czemu też jest w tym wszystkim zaszyte przyjemne poczucie bycia częścią jakiejś społeczności. W Google Maps mogę poinformować o korku, robotach na drodze czy kontroli prędkości, ale raz, że ikony są mniejsze, a dwa, że tych funkcji jest po prostu mniej. Na ogół jednak Waze działa w moim odczuciu fajniej na dłuższych trasach, właśnie za sprawą ulepszonego planowania podróży czy lepszej integracji z playerem muzyki. Kiedy jeździcie głównie po mieście, być może z tych funkcji nawet nie skorzystacie. W mieście Google Maps świetnie zdaje egzamin. Podoba mi się to, że apka w trybie standardowym wykorzystuje algorytmy do obliczenia trasy najlepszej pod kątem spalania benzyny. Czasami pokieruje trzy minuty dłużej niż najszybsza trasa, no ale za to spalicie o trzydzieści procent mniej, jeśli wierzyć Google'owi oczywiście.
Dużo lepiej też działa wtedy, kiedy nie znacie konkretnego celu, tylko ogólny, na przykład restauracja. Po wpisaniu tej frazy w Waze wyskoczą Wam wyniki, oceny z Google Maps, a nawet ikonka informująca o wysokości cen. Nie ma jednak zdjęć lokalu i innych szczegółowych informacji podsyłanych przez użytkowników. Te pojawiają się w Google Maps. Powiem Wam jednak szczerze, że to nie jest tak, że kompletnie rezygnuję już z Google Maps i korzystam wyłącznie z Waze. Jakoś tak wychodzi w trakcie jazdy, że korzystam z tych apek naprzemiennie. Z Waze korzystam, kiedy jadę w dłuższą trasę, z Google Maps korzystam, kiedy jadę po mieście. Zresztą od jakiegoś czasu korzystam po prostu z Apple CarPlay, więc chociażby te funkcje związane z integracją playera już tutaj nie robią dużej różnicy. Natomiast jeżeli Wy faktycznie dalej jeździcie z, ze smartfonem przyczepionym do deski rozdzielczej, to być może jakieś tam znaczenie dla Was będzie miało. Dajcie znać w komentarzach, z czego Wy korzystacie, a ja się żegnam, trzymajcie się i do następnego materiału. Hej!